Jestem czarodziejką i to diabelnie dobrą. Do ataku! Nasz wróg opada z sił! Naprzód! Mamy przewagę nad przeciwnikiem. Szczęście uśmiecha się do nas. Bądźcie czujni, wróg jest w pobliżu. Ktoś tu sporo trenował. Imponujące. Świetnie. Musisz się uleczyć. Szybko, udaj się do studni leczenia. Powinniśmy się wycofać. Muszę uciekać. Nie trać ducha walki, przyjacielu. O nie, nie. Tak mi przykro. Nie znoszę uciekać się do przemocy. Niech tak będzie. Za Theramore! Nie dajesz mi wyboru. Czyżby mały spadek formy? Podoba się? Po prostu się poddajcie. Dobra robota. Dobra robota, oby tak dalej. Zwycięstwo jest w zasięgu ręki. Musimy walczyć dalej. Uzdrawiasz mnie w samą porę, przyjacielu. Oby tak dalej. Dzięki niech będą światłości. To będzie ciekawe. Ruszajmy. Tak przypuszczam. Walczcie ramię w ramię, a nikt nas nie pokona. Moja magia rozerwie ich na strzępy. Bądź pozdrowiona, smocza królowo. To ty, Anduinie? Niewiarygodny, jak ty wyrosłeś. Nigdy ci nie wybaczę tego, co uczyniłeś, Arthasie. Garrosh, nie mam pojęcia, co Thrall w tobie widzi. Kael'thas? Proszę, proszę. Kogoż my tu mamy? Zdrajca Kel'Thuzad we własnej osobie. Dysponujesz pewnym talentem magicznym, ale czy zdołasz dotrzymać mi kroku? Medivh, prorok we własnej osobie. Jestem zaszczycona, mogąc walczyć u boku tak znamienitego maga. Jeśli jest tu jeden murlok, to bez wątpienia w pobliżu czai się ich cała zgraja, nieprawdaż? Och, to ty. Co za pech. Witaj, przyjacielu. Razem zmienimy ten dziwny świat. Ja ich zamrażam, ty ich wykańczasz. Odpowiada ci taki układ? Co ci się stało, Soniu? Czy to runiczne ostrze? Thrall, dawno już nie walczyliśmy ramię w ramię. Zbyt dawno. Lordzie Utherze, tak mi przykro z powodu Arthasa. Nie byłam w stanie na niego wpłynąć. Moja moc jest do twojej dyspozycji, wasza wysokość. Zagara. Takie już mam szczęście. Ach, więc władczyni krypty wreszcie zdecydowała się zaszczycić nas swoją obecnością.
I co wy na to? Gotowi zacząć? Obyśmy byli gotowi, przyjacielu. A może spróbujemy z nimi po prostu porozmawiać? Tak tylko głośno myślę. Przecież tu jestem, prawda? Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Mogę pomóc, królowo smoków. Bardzo się zmieniłeś, Anduinie. Co ci się przytrafiło? Niemądrze jest się narażać na gniew czarodziejki. Jak śmiesz się do mnie zwracać? Może i wyglądasz jak Arthas, ale poza tym w niczym go nie przypominasz. Cóż, skoro tak mówisz... Uff, zainwestuj w miętówki. Ciekawe, co to znaczy. To już wszystko? I to się nazywa dobry pomysł. Nie da się ukryć. Kel, przestań. Wiesz równie dobrze jak ja, że nigdy do tego nie dojdzie. Nigdy. Spotka cię marny koniec, Liszu. Przymierze tego dopilnuje. <laughs> Jeszcze się przekonamy, kto będzie górą. Dam z siebie wszystko. <laughs> Jest taki słodki, możemy go zatrzymać? Nie mam na to czasu. Chodźmy. Czas rzucić się w wir walki. Dobrze cię widzieć. Chyba spędzasz za dużo czasu w towarzystwie Uthera. Nie, Soniu. Arthas za to zapłaci. Miło tak dla odmiany walczyć po tej samej stronie. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak nam brakowało twoich mądrych rad, Utherze. I takim cię właśnie pamiętam, mój królu. Nie waż się przemawiać do mnie w ten sposób, robalu. Nikt nie będzie mnie lekceważył bezkarnie. Za Kirin Tor! To powinno zapewnić nam trochę czasu. Może ochłoń troszeczkę. Tobie już wystarczy. Na światłość. Obyś odnalazł ukojenie w śmierci, Arthasie. Przepadnij, ohydny demonie. Nigdy nie upadnę tak nisko jak ty. Nie zasłużyłeś na moją litość, potworze. Gdybyśmy tylko mogli dojść do porozumienia. Od lat coś w objęciach chłodu mnie pcha. To powinno odrobinę pokrzyżować wam szyki. Muradinie, przecież wiesz, że mróz ci szkodzi. <laughs> Dziś na kolację zupa rybna. Nie ma to jak niewydarzona technologia. Ochłoń nieco, władco ognia. Mam jeszcze w zanadrzu kilka naprawdę wystrzałowych sztuczek. Wielka szkoda, że byłeś głuchy na głos rozsądku. Wracaj z powrotem do grobu. Dlaczego nikt mnie nigdy nie słucha? Czyli jednak jesteś mocna tylko w gębie. <laughs> <laughs> Dziękuję. Już miałam pójść w stronę światła. Masz moją wdzięczność, uzdrowicielu. Zawdzięczam ci życie. Dziękuję. Zaczyna mi brakować many. Zbyt mało many. Potrzebuję do tego więcej many. Świetnie. Nie. Co? To przecież niemożliwe. Nie mogę tego zrobić. Sprzymierzeniec w potrzebie. Potrzebuję pomocy, szybko. Niech mi ktoś pomoże. Zniszczyć bazę wroga. Ci najemnicy mogą się nam przydać. Zniszczyć ten fort. Zająć tę strażnicę. Bronić bazy. Bronić tego fortu. Powinniśmy bronić tej strażnicy. Skupić atak na tym bohaterze. Jaki mamy plan? Cii, próbuję się skoncentrować. Zawsze chciałam studiować magię. Wszystko szło tak dobrze. Dostałam się na wymarzoną uczelnię, byłam ulubienicą arcymaga. Oczywiście wtedy ci szaleni kultyści wpadli na genialny pomysł, żeby przywołać do naszego świata gigantycznego demona, który rzucił zaklęcie i roztrzaskał moje miasto na drobniuteńkie kawałeczki. No i musiałam pożegnać się z dyplomem. Avada Kedavra. Nie. Abra kapokus? Hokus kadabra. Motyla noga, jak leciało to zaklęcie. Psst, czy wspominałam już, że tu jest jakoś tak dziwnie? Może trochę przesadzam, ale mogłabym przysiąc, że jakiś czas temu przebiegał tędy krasnolud cały oblepiony słodyczami. Ojej, pierwsze siwe włosy? Chyba mnie nie postarzają. A, miło w końcu rozprostować nogi. Czuję się tak, jakbym całe lata spędziła przesiadując w jakiejś wieży. Ile czarodziejek potrzeba do zmiany żarówki? To zależy, w co ma się zmienić. Jestem czarodziejką i to diabelnie dobrą. Co powiesz na to? Zapakuję cię w zgrabną bryłę lodu, 6 łokci na 9. A gdy już zapadniesz w letarg, wrzucę tę bryłę do gnomowej kopalni i zawalę szyb. Zaczaruję twój świat, bo jestem czarodziejką. Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. Nie zajmuję się kuglarstwem, machaniem różdżką, ani tanimi sztuczkami z królikiem w kapeluszu. Tkanie iluzji to poważna sprawa. Co proszę? Ja i tral? To przecież fizycznie niewykonalne. O! A poza tym wszyscy wiedzą, że kolor niebieski jest ciekawszy od zielonego. A tak w ogóle, to obaj sensowni mężczyźni, którzy w ostatnich latach zabiegali o moje względy, skończyli jako owładnięci manią wielkości psychopaci usiłujący przejąć władzę nad światem. Tak, chyba jednak poświęcę się nauce. Horda i przymierze mogą współistnieć w pokoju. To nie są jakieś puste frazesy. Sama byłam tego świadkiem. A tak przy okazji, skoro już przy mroźnych nawiązaniach jesteśmy, odpuść sobie proszę.
O nie, co ja narobiłam? Kiedy zginął mój brat Derek, mój ojciec poprzysiągł zmieść orków z powierzchni Azeroth. Zawsze się zastanawiałam, jaki wpływ miałaby na mnie taka wielka tragedia. Szczerze mówiąc, modlę się, żebym nigdy się o tym nie przekonała. Jestem dozgonnie wdzięczna. Mam szczęście, że zachowujesz czujność. Jeżeli chcecie mnie pokonać, musicie się bardziej postarać. Pospieszmy się. Sojusznicy nas potrzebują. Dobrze. Spróbujmy jeszcze raz. Mam kilka pomysłów, jak to zastosować w praktyce. Rozsądny wybór. Podoba mi się twój tok rozumowania. Ciekawe. To powinno przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę. Coś nie tak? Czyżbym cię przerażała? Moja magia rozerwie cię na strzępy. A gdzie się wybierasz? Nie poddawajcie się! Musimy zwyciężyć! Za przymierze! Witaj, przyjacielu. Najwyraźniej ktoś inny zrobi użytek z moich licznych talentów. Jestem tu, by pomóc. Nikt nie dorówna mojej mocy. Chętnie podejmę nowe wyzwanie. Mogę cię nauczyć kilku przydatnych sztuczek. Zapewniam cię, potężniejszego maga nie znajdziesz w całym Azeroth. Jeśli będziesz potrzebować mojej pomocy, daj mi znać. Jeśli nie zamierzasz nic robić, to ja się chwilę pouczę. Halo? Jest tam kto? Chroń mnie, żywiołaku! Pora na ciebie, przyjacielu! Powstań, sługo Neptulona! Pierścień lodu! Uścisk zimy! Już mi się nie wymkniesz! Do dzieła! I to jest właśnie prawdziwa magia! Zemsta jest kobietą. Za Theramore! Nie znoszę uciekać się do przemocy, ale dla ciebie zrobię wyjątek. Po prostu się poddajcie! I to jest właśnie prawdziwa magia. I tak było warto. Brzmi ciekawie. Ruszam. Czas nagli. Brzmi nieźle. Ja się tym zajmę. Ruszajmy. Czuję, że wszystko nam się uda. Skoro nalegasz, jak dla mnie w porządku.